Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj kontynuujemy historię Jima Gordona jako Batmana, Bruce'a jako normalnego człowieka i nowego antagonisty, jakim jest pan Bloom. Postać niezwykle przerażająca, ale też intrygująca. Jeżeli jesteście ciekawi kulminacji całego tego wydarzenia, jak i można by wręcz powiedzieć, że całego runu New pięćdziesiąt dwa związanego z Batmanem, to również jesteście w odpowiednim miejscu. Dlatego nie przedłużając, szybkie pytanie odcinka, które brzmi: jak oceniacie run Batmana z New pięćdziesiąt dwa? I w tym momencie, nie tracąc czasu, życzę Wam miłego oglądania i zapraszam do sponsora naszego kanału. Atom Comics to niesamowity sklep z komiksami, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie. Lubicie Marvela albo D C? To lepiej trafić nie mogliście, bo wybór macie przeogromny, ponieważ są wydania zarówno w języku polskim, jak i angielskim, gdzie amerykańskie zeszyty są co tydzień sprowadzane ze Stanów Zjednoczonych, więc możecie być na bieżąco, a także zdobyć kompletne serie waszych ulubionych historii. W ofercie od Atom Comics to Marvel i D C jest dopiero początkiem przygody, bo znajdziemy tutaj inne superbohaterskie komiksy amerykańskie, ale też polskie komiksy z najróżniejszych gatunków, jak i również europejskie nowości. Fani mang oraz figurek również znajdą co nieco dla siebie. Dodatkowo w maju jest dzień darmowego komiksu, a Atom Comics pielęgnuje tę tradycję w Polsce i będzie miał dla Was sporo ciekawych i darmowych komiksów. Dlatego zapraszam Was na ich stronę, gdzie możecie poznać szczegóły i śledzić zarówno sklep, jak i wydarzenie. Szczerze polecam, bo widać, że robią to osoby z pasją. W Batmanie czterdziestym szóstym konferencja prasowa, podczas której Jim Gordon miał oficjalnie ustąpić z roli korporacyjnego Batmana, zostaje brutalnie przerwana przez mister Blooma. Choć bez wahania morduje zgromadzonych polityków i biznesmenów, twierdzi, że przyszedł jedynie świętować. Opowiada, że był kiedyś żołnierzem, próbującym z niczego wyhodować coś dobrego dla miasta. W trakcie tej groteskowej tyrady zabija kolejnych ludzi i gdy Gary Powers żąda odpowiedzi, Bloom kpiąco odpowiada, że chce tylko, by kontynuowała program Batmana, wręczając jej symbolicznego dolara dotacji. Jim atakuje Blooma na dachu, trafiając go elektrycznymi batarangami w tył głowy, lecz bez efektu. I Bloom bez trudu wbija go w ścianę, drwiąc, że Batman bez robota wygląda żałośnie. Jim odpowiada, wzywając egzoszkielet, lecz Bloom jest szybszy, przebija pancerz, niszczy układy i zdziera symbol nietoperza z jego piersi. Gdy ma już dobić Gordona, zostaje nagle poderwany w powietrze i unieruchomiony polem magnetycznym pod Batplane'em. Julia Perry odkryła, że skoro nasiona Blooma są elektromagnetyczne, zadziała na niego system przytrzymujący egzoszkielet przed startem. Bloom jednak uwalnia się, chwaląc Jima jako najlepszego Batmana i ucieka, zanim policja zdąży zareagować. Tymczasem Bruce Wayne zauważa, że Julia Madison jest wyraźnie rozkojarzona. Przyznaje, że jej ojciec wkrótce może wyjść warunkowo na wolność, a Bruce wyznaje, że wie, iż był nim Mallory Madison, handlarz bronią, prawdopodobnie ten, który sprzedał broń Joe Chillowi. Sam jednak, pozbawiony dawnych wspomnień, nie nosi już w sobie ciężaru tej prawdy. Zamiast tego oświadcza, że chce ją poślubić i nie tracić kolejnych lat życia. Proponuje ślub w ciągu trzech miesięcy, a rozmowa kończy się żartobliwą bliskością.
Duke Thomas, ignorując ostrzeżenia Daryla Gutierreza, włamuje się do nowego Iceberg Long, korzystając z ciekłego azotu. Omija system alarmowy i dostaje się do biura Pingwina, który prowadzi papierowe archiwa. Przeszukując dokumenty, Duke odkrywa coś, co całkowicie go zaskakuje. Ale uciekając, zostaje skonfrontowany przez Pingwina i jego ludzi, lecz sprytnie wykorzystuje głośną muzykę, by spłoszyć ptaki gromadzące się na dachu i zbiec w chaosie. W innym miejscu Gary Powers tłumaczy, że program miał być rozszerzony na inne miasta i to dowód, że ludzie mogą sami stać się superbohaterami. Przyznaje jednak, że Bloom musi zostać powstrzymany. Jim ostrzega przed frontalnym atakiem. Bloom chce, by wyglądali na zdesperowanych i zmasowana siła tylko pogrąży Gotham. Maggie Sayer pyta o alternatywę, a Jim proponuje jedyne rozwiązanie, jakie zna Batman – działać samemu. I jeszcze w Lucius Fox Center Bruce widzi rysunek mister Blooma wykonany przez jedno z dzieci. Dziewczynka widziała go w sieci zabijającego ludzi. Bruce rozpoznaje estetykę kostiumu i kojarzy ją z nasionem, które otrzymał, lecz gdy sprawdza biurko, to nasiona już nie ma. Tymczasem Jim dociera już do Blossom Road. Julia przypomina mu, że urządzenie blokujące moce Blooma zadziała tylko w promieniu pięćdziesięciu metrów i nie może być aktywowane z wnętrza pancerza. Gdy Jim wchodzi do starego budynku, Bloom już na niego czeka i zaprasza do rozmowy o nowym Gotham. Gordon uruchamia blokadę i wzywa egzoszkielet, lecz nic się nie dzieje. Bloom wydaje pancerzowi rozkaz, a ten, ku przerażeniu Jima, chwyta go za gardło i unosi w powietrze. W Batmanie czterdziestym siódmym Jim Gordon dobrze wie, że nawet najlepszy instynkt i doświadczenie policyjne nie przygotują go na wszystko, co potrafi zafundować Gotham. Chwilę po tym, jak próbował schwytać mister Blooma, jego własny robotyczny Batsuit zwrócił się przeciwko niemu, zaciskając chwyt na jego szyi. Julia Perry szybko rozumie, że Bloom musiał wcześniej umieścić w pancerzu nadajnik i każde zabezpieczenie zostaje natychmiast nadpisane. Na rozkaz Blooma zbroja wyrzuca Jima przez dach prosto w powietrze na kurs kolizyjny z nisko lecącym śmigłowcem informacyjnym. Jim w ostatniej chwili chwyta się krawędzi budynku, unikając śmigieł, po czym ponownie spada do środka, lądując na skrzyni pełnej nasion Blooma. Wiedząc, że musi działać natychmiast, wykorzystuje to, co ma pod ręką. Unieruchamia wyrzutnię rakiet molekularnym kontraktorem i podcina pancerzowi nogi. Gdy zbroja próbuje odpalić uzbrojenie, dochodzi do autodestrukcji. Jim wygrywa, ale traci swojego jedynego w cudzysłowie partnera. W tym samym czasie Duke Thomas próbuje uciec z Iceberg Long. Jeden z rekinów gryzie go w nogę, lecz Duke oblewa przeciwników kwasem i wykorzystuje zamieszanie, by wspiąć się ku wyjściu. Pingwin jednak śledzi jego ruchy i otwiera ogień. Bloom obezwładnia Jima, przygniatając go do podłogi i szydząc z niego. Przyznaje, że chciałby Gordon dożył chwili, gdy ogród superludzi zakwitnie. Jim zauważa jednak, że nasiona zostały uszkodzone. Energia z pancerza przeciążyła je przy upadku. Jeśli tak, jest gotów zginąć na służbie. Bloom próbuje go dobić, lecz nagle traci moce. Blokada Julii wciąż działa, ukryta w hełmie zniszczonego pancerza. Wracamy do Duke'a, który wpada do lodowatej wody przy nabrzeżu. Gdy próbuje się wydostać, zauważają go bandyci pingwina. Zanim strzelą, zostają powaleni kijem baseballowym. Duke z niedowierzaniem widzi Bruce'a Wayne'a, który wyjaśnia, że skoro Duke korzystał z komputerów Fox Center, nie mógł pozostać niezauważony. Chłopak odrzuca jego troskę. Od miesięcy trzymał Bruce'a na dystans, a teraz domaga się wyjaśnień. Zanim odpowie, otrzymuje wiadomość od Daryla Gutierreza. Są nowe informacje O jego rodzicach. I w końcu Duke mówi wprost. Bruce, mimo swojej inteligencji, nie dostrzega najbardziej oczywistej prawdy o sobie. Ucieka od niej, bo się jej po prostu boi. Dawniej był symbolem i inspiracją, a teraz próbuje być kimkolwiek innym. Prowadzi Bruce'a do tunelu metra i staje na torach. Nadjeżdżający pociąg zmusza Bruce'a do spojrzenia w jego światła i w tej chwili widzi je jako olbrzymiego nietoperza, pędzącego prosto na nich. Instynktownie ratuje Duke'a, odrzucając go w bezpieczne miejsce, a chłopak przeprasza za to, co zrobił i ostrzega Bruce'a, by trzymał się z dala od niego i jego spraw. Zaś Jim odzyskuje przytomność w Bat-Trucku. Mieszkańcy Narrows dziękują mu za powstrzymanie Blooma. I gdy Gordon chce zdjąć maskę więźniowi, Blooma przebija nagle długa dłoń kolejnej jego wersji, rozrywając dach pojazdu. Ciężarówka zostaje zaatakowana przez wiele Bloomów naraz i przewraca się na bok. Po raz kolejny Gotham znów zaskakuje Batmana. I my wracamy do Bruce'a, który wstrząśnięty wydarzeniami siedzi teraz na ławce w parku, próbując wreszcie przyznać przed samym sobą prawdę. Gdy ma już wypowiedzieć na głos, że jest Batmanem, dosiada się do niego nieznajomy, który wspomina, że też miał w tym miejscu wypadek. Bruce uśmiecha się niepewnie i milknie. W Batmanie czterdziestym ósmym Bruce siedzący na ławce, już teraz obok nieznajomego mężczyzny i z powodu amnezji zastanawia się, czy przypadkiem się nie znają. Mężczyzna odpowiada, że nie, ale to miejsce stało się dla nich obu czymś wyjątkowym. Wyspą spokoju w samym środku Gotham. Przynajmniej kiedyś. Teraz nawet ono przestaje działać, odkąd Bruce zaczął podejrzewać, że może być Batmanem. Nieznajomy rzuca chleb do jeziora, obserwując, jak ryby walczą o każdy okruch, tłumacząc, że nawet ten park się zmienił. Bruce chce odejść, lecz mężczyzna prosi go jeszcze o chwilę. W tym czasie Jim Gordon ledwo przeżywa katastrofę Bat-Trucka, zaatakowanego przez ludzi obdarzonych mocami podobnymi do Blooma. Sam mister Bloom chwyta Jima i zaczyna gwałtownie rosnąć, stając się niemal dwupiętrowym monstrum. Na ławce mężczyzna wyciąga mały rewolwer. Tłumaczy, że nie chce strzelać, to tylko przykład. Był jedną z ostatnich ofiar uratowanych po ataku Jokera i stracił sens życia. Przyszedł tu, by odebrać sobie życie, ale cisza tego miejsca go powstrzymała. Od tamtej pory wracał codziennie i widywał Bruce'a. Kiedyś wyglądał na zagubionego, a teraz wydaje się spokojniejszy. Błaga go, by nie wracał do tego, kim był wcześniej. Bruce wybucha gniewem, sądząc, że chodzi o Batmana. Mężczyzna zaś odpowiada spokojnie, że widzi w nim Bruce'a Wayne'a, człowieka, który może coś zmienić. I Bruce mówi, że nie chce powrotu do dawnego życia. Jest szczęśliwy, zakochany, ma spokojną pracę, a mimo to czuje, że to wciąż za mało. Dopiero wtedy mężczyzna wyjaśnia, że mówił o jeziorze i drobnych zmianach, jakie Bruce mógłby wprowadzić jako filantrop. I Bruce przyznaje, że nie ma już władzy ani Wayne Enterprises. Mężczyzna traci nadzieję i sugeruje, że może najlepiej po prostu przestać próbować, po czym przykłada broń do podbródka. Nagle miastem wstrząsa eksplozja i Bruce zrywa się, myśląc o Julii Madison. Gdy się odwraca, mężczyzny już nie ma. mister Bloom przemawia do Gotham, nazywając miasto ogrodem wojny. Kwiaty walczą o zasoby, a ogrodnicy, czyli władze, dbają tylko o wybranych, zostawiając chwasty na śmierć. W jego rękach jest teraz Jim Gordon, tak zwana najpiękniejsza róża Gotham. I Bloom twierdzi, że prawdziwy Batman był wolny i działał sam, przez co bliżej mu było do chwastu niż do róży. On sam całe życie służył miastu, a Skończyłby w bezimiennym grobie. Dlatego rozrzucił po Gotham ponad tysiąc nasion, zachęcając ludzi, by je wszczepiali i dbali wyłącznie o siebie. Gdy Jim próbuje zaprotestować, Bloom wciska mu pnącze do gardła, a nasz Bruce dociera do Fox Center, gdzie odnajduje Julię i dzieci jeszcze bezpieczne. Ostrzega, że ktoś może zaatakować budynek w poszukiwaniu nasion, a chwilę później widzi z przerażeniem, że jedno z dzieci już znalazło nasiono i wszczepiło je sobie, deformując się i twierdząc, że chce walczyć z Bloomem jak Batman. Poruszona skalą chaosu, Gary Powers wydaje rozkaz wypuszczenia armii robotycznych Bat-kostiumów na ulice miasta, a w Gotham wybuchają zamieszki o nasiona, a Jim Gordon, niezdolny do oddychania, powoli umiera. W Wayne Manor Alfred ogląda relacje z miasta, gdy ktoś zaczyna dobijać się do drzwi. Ignoruje to, wiedząc, co to oznacza. Lecz gdy Bruce w końcu wyważa drzwi, Alfred rozpłakuje się, bo Bruce jest zdecydowany, każe zaprowadzić się do jaskini. W Batmanie czterdziestym dziewiątym Bruce w końcu, akceptując prawdę, którą utracił, czyli że jest Batmanem, wraca do Wayne Manor. Na jego drodze do Batjaskini staje jednak Alfred, desperacko próbując powstrzymać go przed ponownym otwarciem rany, którą uważał za zagojoną. Bruce tłumaczy, że wszystko już pamięta, lecz Alfred chwyta go za gardło, błagając, by pozwolił Batmanowi pozostać martwym, gdyż Batman zginął, walcząc z Jokerem, i załamany Alfred osuwa się na ziemię, prosząc, by ktoś inny powstrzymał Blooma, a Bruce spokojnie odpowiada, że nie ma innej drogi. Jest Batmanem i Alfred musi zaprowadzić go do jaskini. Tam lokaj wyznaje, że zniszczył wcześniej maszynę będącą dziedzictwem Batmana, która miała tworzyć klony, którym można było wszczepić wiedzę i umiejętności Batmana bez lat treningu. Eksperymenty kończyły się jednak śmiercią, gdyż ludzki umysł nie był w stanie unieść ciężaru bycia Batmanem. Bruce wie jednak, że Batman zawsze zostawia zabezpieczenia i w Batkomputerze odnajduje protokół Alfred, kopię zapasową systemu, nazwaną imieniem jedynego człowieka, któremu ufał na tyle, by powierzyć mu przyszłość Batmana. Alfred ponownie błaga Bruce'a, by pomyślał o życiu, które straci, a Bruce odpowiada, że właśnie o nim myśli, bo to życie i całe Gotham są teraz zagrożone. Prosi, by Alfred przekazał Julii, że ją kocha. Pyta też Alfreda wprost, czy mógłby żyć ze świadomością, że odszedł nie próbując, a Alfred wie, że nie. I Bruce wchodzi do maszyny. Jego umysł zalewają wizje i wspomnienia alternatywnych Batmanów, ścieżek, które mógłby obrać, i obrazy zaczynają rozrywać jego psychikę. Alfred błaga go, by przerwał, wspominając, że całe życie próbował ocalić w Batmanie resztki chłopca, którym był Bruce Wayne. I teraz Bruce prosi go, by stał się tym, który stworzy Batmana, jak Joe Chill, człowiek odpowiedzialny za jego narodziny. Wtedy do jaskini wchodzi Julia Madison, która mówi, że jeśli Alfred nie potrafi tego zrobić, to ona zrobi to za niego. Zawsze znała prawdę. I Gotham jest w zbyt złym stanie, by Bruce mógł się wycofać. Wie, że straci wspomnienia ich wspólnego życia, ale akceptuje to poświęcenie. Julia zwiększa moc maszyny. Potężny impuls energii pozostawia Bruce'a klinicznie martwego. Alfred i Julia czekają w ciszy i łzach, po czym nagle eksplozja światła wypłasza nietoperzek z jaskini i widzimy, że Bruce przeżył. Alfred próbuje mu coś powiedzieć, lecz Batman przerywa mu krótko, mówiąc, żeby zostawił to na drogę, bo mają robotę do wykonania.
W Batmanie zeszycie pięćdziesiątym Jim Gordon jest ciężko ranny, ale żyje. Budzi się chwiejnym krokiem, podchodzi do krawędzi dachu i patrzy na chaos, który Bloom sieje w mieście. W tym czasie policja uruchamia armię zmechanizowanych Bat-kostiumów stworzonych przez Gary Powers. Maggie Sayer rozkazuje policjantom stać się celem, by chronić cywilów i wtedy Bloom ujawnia, że przejął kontrolę nad wszystkimi pancerzami i kieruje ich broń na domy niewinnych ludzi. Jim próbuje wezwać pomoc, lecz on i Julia zostają zaatakowani przez przestępców wzmocnionych nasionami Blooma. Ale właśnie w tej chwili Batman powraca. Bruce, rozprawiając się z kolejnymi wzmocnionymi przeciwnikami, przyznaje Alfredowi, że naprawdę dobrze się bawi. Jim zajmuje się ranną Julią, a gdy Batman kończy walkę, próbuje go przeprosić. Ale ich uwagę odwraca jednak narastające drżenie ziemi. Nad miastem formuje się dziwna gwiazda z egzotycznej materii i Gary Powers tłumaczy, że nasiona Blooma zasilają akcelerator w jej laboratoriach. Jeśli reakcja się nie zatrzyma, Gotham zniknie. Batman rozumie, że Bloom posiada centralne nasiono, czerpiąc moc ze wszystkich pozostałych. Odprowadza jeszcze Jima do helikoptera, gdzie Bruce na wszelki wypadek przypina go kajdankami, chcąc, aby ten nie wpadł w kolejne zagrożenia. Równolegle Duke Thomas wdziera się na lecącego Bat-Blimpa i konfrontuje Daryla Gutierreza. Odkrył też, że on i Daryl widnieli na liście grantów Crown sprzed lat, tej samej, którą Pingwin śledził, tropiąc technologię Blooma. Daryl ujawnia wtedy prawdę. To on był pierwotnym mister Bloomem i po ataku Riddlera chciał dać ludziom z Gotham sposób obrony. Pierwsze nasiona jednak zawiodły, a gdy Joker uderzył, Daryl wrócił do badań, aż jeden z testowych obiektów ukradł mu tą technologię oraz tożsamość. Zaś naszemu Batmanowi udaje się obezwładnić Blooma, ale zostaje zaatakowany przez Bat-kostiumy, wciąż znajdujące się pod jego kontrolą. I Bloom rusza za helikopterem Jima i Julia przekazuje, że aby zatrzymać całą tą anomalię, trzeba jednocześnie wyłączyć wszystkie nasiona i użyć tłumika energii. Bloom się wymyka, ale Batman nie odpuszcza i wraca w ogromnym pancerzu, uderzając Blooma i wołając do Jima, że skoro i tak nie posłuchał rozkazu i nie został w helikopterze, to teraz musi pomóc. Bloom zaczyna się denerwować i przebija pancerz ostrzami z ciała. Na szczęście ratuje go Duke, który ostrzeliwuje go z Bat-Blimpa. I teraz Bloom skupia uwagę na sterowcu. Duke aktywuje magnesy, unieruchamiając go. Sterowiec wznosi się ku gwieździe, a Duke wyskakuje i spada, lecz w ostatniej chwili Batman go łapie. A ludzie w dole widzą, że prawdziwy Batman powrócił. Mieszkańcy zaczynają wyrywać sobie nasiona z ciał i poziom energii anomalii spada. I Bloom zostaje pochłonięty przez gwiazdę, która rozpada się wraz z nim, a Jim traci przytomność i budzi się w szpitalu, gdzie okazuje się, że uratowała go Gary Powers, która zamyka program Batmana i przekazuje fundusze miastu. Jim odzyskuje stanowisko komisarza, a gdy zostaje sam, wychodzi na balkon, gdzie z cienia odzywa się Batman, którego Jim przeprasza za próbę zastąpienia go. Batman odpowiada, że dziękuje mu za ochronę Gotham podczas swojej nieobecności i musiał wrócić, bo Gotham rzuciło mu wyzwanie, a on odpowiedział, na nowo stając się Batmanem. A w ruinach Fox Center Julie Madison odnajduje cegłę z podpisami dzieci i jedna z nich nosi imię Bruce Wayne, który jest cichym śladem życia, które musiało zostać porzucone. W ten oto sposób kończy się już dziewiąty tom naszego Batmana z New pięćdziesiąt dwa. Nie jest to jeszcze jednak koniec, bo pozostał nam tom dziesiąty, który jest po prostu krótkim epilogiem kończącym Jeden z najbardziej legendarnych runów o Batmanie. Dlatego też będę wdzięczny za informację zwrotną. Czy chcecie, abym kontynuował Batmana, czy może skupił się na innej serii? A teraz trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Na razie, cześć.